Liderka Pieknych i mlodych na zdjęciu z tlenowa Magda Narozna tłumaczy, co jej dolega. Magdalena Narozna znana jest szerokiej publiczności głównie jako liderka zespolu Piekni i Mlodzi. Discopolowa formacja wylansowała takie hity jak Ona jest taka cudowna, posluchaj. Niewiara i Jak w bajce. Popularnosc gwiazda zawdzięcza występowi w muzycznym programie Must be the Music. Tylko muzyka, dzięki któremu mogła dotrzeć do znacznie większej liczby słuchaczy. Głośno o liderce Pieknych i mlodych zrobiła się także z powodu jej konfliktu z byłym mężem i założycielem zespolu, Dawidem Naroznym. Choć kiedyś parę leczyło gorące uczucie, ich związek nie przetrwał próby czasu. W pewnym momencie między dwójka wybuchł poważny konflikt, który zakończył się. Kropka bójka za kulisami Sylwestra Marzeń organizowanego przez T V P w Zakopanem. Od tego czasu minęło jednak kilka lat i wszystko wskazuje na to, że zwaśnieni jej ex-kochankowie zakopali już topór wojenny. Każden z nich poszło w swoją stronę i stworzyło nowe, szczęśliwe związki. Dziś Magdalena Narozna buduje nowe relacje wraz z Krzysztofem Byniakiem. Jak można się dowiedzieć z wywiadów. Para coraz częściej myśli o tym, by wreszcie sformalizować związek. Chcę ślubu, kiedy będę miała święty spokój, kiedy będę spokojna i nie będę musiała patrzeć wstecz. Chcę, żeby to było moje wydarzenie, mojego serca i mojego przyszłego męża, przyznała artystka w rozmowie z Super Expressem. Gwiazda disco polo jest niezwykle aktywna w mediach społecznościowych i utrzymuje ze swoimi obserwatorami stały kontakt. Niedawno na instagramowym profilu Magdy Naroznej pojawiło się niepokojące nagranie. Liderka Pieknych i mlodych pokazała się na nim w masce tlenowej. Co to oznacza? Te przeklęte wirusy mnie wykończa, informuje w swojej relacji, która umieściła na Instastory. Wygląda na to, że celebrytka po prostu zaraziła się grypa. W ostatnich miesiącach w naszym kraju wzrost liczby zachorowań na infekcje dróg oddechowych jest bardzo wyraźny. O tym, jak ciężko można przejść z zakażeniem wirusem grypy, przekonał się także dziennikarz T V N, Bartek Jedrzejak, który w social mediach również pochwalił się w sieci zdjęciem w masce tlenowej. Grypa w natarciu. Mamy epidemię, są i tacy, którzy mówią, że powodem tej epidemii jest to, że jeszcze rok temu byliśmy na kwarantannach, nie mieliśmy ze sobą kontaktu, dlatego grypa zmutowała. Jedno jest pewne, do lekarzy nie można się dostać, bo tłumy relacjonowali, ostrzegał prezenter. Pozostaje życzyć dużo zdrowia i trzymać kciuki za szybki powrót do formy.